Siema widzowie, witam was w tym jakże pięknym odcinku kolejnym na moim kanale. A w dzisiejszym filmie zaczniemy od tego, że będzie mały upgrade Ursusa. Jak wiecie, jak widzicie, to y, zdjąłem mu te nowe opony. Stwierdziłem, że wiecie co, że jednak te stare opony to były jednak ładniejsze. Ale jeszcze troszeczkę go sobie dzisiaj poremontujemy, to nie będzie tylko tyle, co zrobiliśmy. Słuchajcie, mam zamiar troszkę go przemalować, więc słuchajcie, kierownica typ trzeci sobie wziąłem. A ja chcę typ, słuchajcie, czwarty. I co teraz? No wezmę se, prawda? No i dziś troszkę go myślę, że przemalujemy. Myślę, że dzisiaj bym go sobie przemalował. Tak jak mówię, troszkę. Już nie, wiecie co? Zostawmy go żółtego może, jednak w sumie. I czekajcie, kolor obciążników w kołach. Myślę, że taki czarny też by mógł być w sumie. Myślę, że to całe nadwozie tutaj, czy tak bardziej podwozie w sumie. To wszystko bym sobie wziął czarne. Aha, tego nie można czarnego mieć. Dobra, czerwone? No, wygląda to w sumie nawet dość ciekawie. Czekajcie, jakiś taki siwy kolor tego może. I może w sumie go przemalujmy na czerwono też. Okej, wygląda fajnie. Wiecie co, nie. Żółty i tu myślę, że zostawimy kolor siwy. O, to nie no, fajnie to w sumie wygląda, tylko kurde, jeszcze bym se kolor felg, czekajcie, taki jest, a ja bym chciał... Ej, fajny. No i płacimy aż czterysta euro za to. Ale nie powiem, że się nie opłacało, bo kurde, fajnie to wygląda teraz. Ej, nie będę ukrywał, naprawdę. No, bardzo fajnie nawet bym powiedział. No więc dobra, więc słuchajcie, tak. Ja to sobie ogólnie może wjadę. Sobie może wjadę, słuchajcie, dobra, wjechałem sobie już. E, I skoro sobie już wjechałem, to słuchajcie, przejdę do tematu odcinka już, tego bardziej głównego tematu odcinka, którym oprócz tego, że będę sobie robił te kont, ten kontrakt, który ro, tam sobie zacząłem ostatnio, to jeszcze słuchajcie, znalazłem sposób, wymyśliłem, wpadłem na idealny pomysł, na sposób, jak mogę jeszcze spłacić, słuchajcie, ten kredyt, który w e, poprzednim, jak pamiętacie, odcinku sobie no, nabrałem kredytu naprawdę dużo. Więc pierwsze co zrobię, żeby spłacić ten kredyt, to, to jeszcze go sobie trochę wezmę. Wiem, że to trochę dziwnie zabrzmiało, że żeby spłacić kredyt, to go wezmę, no ale spokojnie, wiem co mówię, wiem co mówię, bo wziąłem sobie dwieście tysięcy kredytu. Zapytacie się mnie, a po co ci to? Bo ja mam zamiar postawić sobie, słuchajcie, panele fotowoltaiczne, konkretniej to te, i które bardziej się opłaca. trzynaście tysięcy za miesiąc razy jeden, dwa razy osiem tysięcy dziewięćset to będzie trochę mniej niż osiemnaście tysięcy, ale coś koło tego. No, ja myślę, że te panele bym sobie postawił. Yy, najlepiej to z dwa, tylko czekajcie, ojejku, bo to jest teren taki trochę nierówny. Hmm. Tak, bo tu jest, słuchajcie, trochę nierówny teren. Yy, może bardziej tu gdzieś. Okej, więc jest pierwszy palet. Palet, panel. Przepraszam. Jest też drugi, więc teraz mam aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy do spłacenia. Yy, więc no jest to dużo, tak niby, ale... Ale... Jest. Ale to mi przyniesie tyle pieniędzy, że chyba powinno być mnie stać, aby spłacić ten kredyt. Więc dobra, słuchajcie. To jeszcze orkę sobie dokończę tutaj, bo jak pamiętacie, to sobie zacząłem w poprzednim filmie. Ja myślę, że bym sobie mógł dokończyć już w sumie o tak od razu. Więc dobra. Możemy sobie tu jechać i to ładnie robić. Ten kontrakt. Tak, bo to nie jest pole moje, tylko od jakiegoś sąsiada tutaj wziąłem sobie misję jakąś. Czy misję, bardziej kontrakt. To bardziej kontrakt jest. Prawda? No.
Bo zobaczymy, no ja nie wiem, czy mnie będzie stać na to spłacanie tego kredytu, czy nie. Wszystko przed nami. Nawet myślę, że już może w tym odcinku się coś uda z tym ogarnąć. Więc dobra, no oramy sobie tutaj jeszcze, prawda, bo tu zostało jeszcze trochę. Wiadomo, ale to tak ogólnie na spokojnie, jeżeli o to chodzi. Dobra. To pole będzie zaraz skończone. Tu jeszcze kilka przejazdów mi zostało. No tak z około pięć, myślę sześć, nie wiem. Nie umiem liczyć. Więc dobra. Bardzo ładny ten jest Zetorek. Tylko jeszcze sobie sprawdzę, kurde, w sklepie ile bym dopłacił. Ile to ja bym musiał dopłacić, żeby mu założyć szybką skrzynię biegów. O, to są te Zetory i czekajcie, i to jest ten. trzy tysiące, no to tak akurat idealnie tyle, ile mam. No to, to nie, to wiecie co, to nie będę w sumie. Dobra. My sobie tu jedziemy, ładnie wszystko oramy. Słuchajcie, spłacę kredyt, to kupię. No to... O, już osiemdziesiąt cztery procent jest, więc no, tu kilka przejazdów. Ile ja tak łapię? O, dobra, tu chyba trzy przejazdy wystarczą jeszcze, żeby to całe pole zostało skończone. No, trzy, trzy, tak. Tak około właśnie, coś koło tego właśnie. Sobie dach zamknijmy w sumie. Mm. Coś koło tego właśnie, trzy mniej więcej.
No, więc dobra, więc dobra. E, dobra. Po, pokażcie ile. O, dziesięć jeszcze procent. Jeszcze dziesięć procent tylko tego zostało. Bardzo mi się to podoba, bo... Bo no, jak zostało tak mało jeszcze. Mm. To znaczy, że jest fajnie. E, dobra. Dobra. Zobaczmy. dziewięćdziesiąt dwa. No to trzeba na spokojnie zrobić sobie, bo to już naprawdę zostało niewiele. Tylko ten przejazd i kolejny. I dwa tysiące osiemset pięć euro wlatuje na moje konto i spłacam już jakieś tam pierwsze, pierwsze pięć tysięcy kredytu zostaje wtedy właśnie już spłacone. No, więc się to opłaca. Chociaż co ja się tym aż tak przejmuję, którzy tak jest jeden z ostatnich odcinków tej serii.
Nowa seria już się i tak zaczęła, dlatego... Mm, ale tak ja myślę, że już tak naprawdę tak... Na razie to ja będę myślę, że tylko po jednym filmie w, w tygodniu w niej sobie, z niej sobie wstawiał. Poczekajcie chwilę tylko. Także widzowie, dobra, no ja już jestem, była taka przerwa techniczna. Więc dobra, w każdym razie mm, orajmy dalej pole, bo dziewięćdziesiąt sześć procent kontraktu. Już tyle zrobiłem. Więc wow, bardzo dużo. Mm. Dobra, już dziewięćdziesiąt siedem nawet. Zobaczymy, ile będzie, jak dojadę do końca. Ale chyba nic się nie zmieni raczej. A, ja już ko-, ukończony, okej. W takim razie bierzemy swoją nagrodę. No i pięć tysięcy już tam trzeba sobie już zawsze spłacić już. Już tam zawsze sobie warto spłacić jednak. A ja, słuchajcie, jadę na swoje gospodarstwo, do którego no mam kawałek. Mam kawałek, ale to w sumie nie jest aż tak daleko. Myślę, że na spokojnie tam dojadę. Dobra. Okej, ogólnie do tego typu pra-, do pracy z tym pługiem już nigdy w życiu nie wezmę tego ciągnika, bo no widzicie chyba, co się dzieje tutaj z nim, prawda? O! Jak go bierze do tyłu. O, kurde. Masakra jakaś. No, myślę, że tym ciągnikiem już tego nie będę raczej robił. Raczej do orania będzie mi służył Fiat. Więc myślę, że to będzie jedyna opcja.
Hej widzu, skoro oglądasz już ten film, to chciałbym Cię zachęcić, żebyś zostawił suba z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę pod tym filmem oraz żebyś udostępnił go do jak największej ilości znajomych i jeszcze żebyś go oglądał do końca. Więc jeżeli to wszystko już zrobiłeś, możemy przejść dalej do odcinka.
Dobra, widzowie, ogólnie już sobie jadę. Już ogólnie to prawie ja będę na miejscu zaraz. Mm. No. Tu już widzicie mniej więcej chyba, gdzie ja jestem, prawda? To miejsce takie, myślę, że dosyć znajome jest. Mm. Myślę, że już powinniście poznawać te okolice. E, I co? I prawie jestem na gospodarstwie. Podkreślam prawie, bo jeszcze nie jestem. Ojejku. Masakra, dobra. Więc to już sobie odłożyłem. Więc dobra, wycofajmy sobie. No pięknie to wygląda. Patrzcie na ten zestaw. E, dobra, a gdzie? O właśnie, tu jest Fiat. To wiecie co, to ja go sobie tu zostawię. Myślę, że to podokończamy jeszcze, jak se skipnę miesiąc. O której godzinie chcę się obudzić? Myślę, że ósmej rano. Bo zawsze rano wstaję o ósmej. No i zobaczymy, zobaczymy jak to będzie.
Okej, dobra. A, a ja mam pytanie tylko, gdzie są moje pieniądze z paneli fotowoltaicznych? Żeście mnie oskamowali, ja miałem za to kasę dostawać, a, a tu gówno dostaję, a nie pieniądze. Chociaż czekajcie. A bo to chyba co równy miesiąc. Czekajcie, gdzie ja te panele dałem? Jak sytuacja u moich krów w ogóle? Dobra, mają pokarm. Mają słomę, dobra, nie mają na co narzekać. Dobra, przewińmy se trochę. Dobra, dostaję kasę faktycznie. Okej, czyli to mi tak jakąś kasę po prostu przynosi teraz. Dobra, właśnie, czy na coś, co ja teraz mam? Teraz jest wysoka cena, najwyższa jaka może być? Chyba nie. Mm, dobra. Dobra, nie, teraz nie będę tego ogarniać. W każdym razie, w tym odcinku byłoby już na tyle. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem. Ja tylko jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. I pa.